Cześć! Wystąpienia konferencyjne, podczas których opowiadacie na przykład o tym, jak stosować wasze produkty albo jak rozumieć przepisy podatkowe, to osobny gatunek wystąpień publicznych. O tym, jak występować na prezentacyjnej scenie przed dużym audytorium, o tym w Publicznie z Rogalą. Zapraszam! Osoby, które siedzą na salach konferencyjnych, na widowni, czekają na nowości, czekają na coś świeżego, co wydarzy się, co usłyszą z waszych wystąpień. Często słyszę od różnych osób, które bywają na konferencjach branżowych, to już słyszałam, w tym się powtórzyła, powtórzył pan prelegent. Jak można, przygotowując koncepcję twojego wystąpienia konferencyjnego, skorzystać na przykład z jednego z dwóch motywów przewodnich? Jeden to motyw pojawiający się w konferencjach TEDx. Tam mówca na początku przygotowuje ideę godną rozpowszechnienia, szuka jej w swoich doświadczeniach. To na pewno jest nowy kąt widzenia na dawną sprawę, na jakieś stare i dawno rozpoznane zagadnienie. Możesz też skorzystać z drugiego motywu przewodniego. On będzie korzystać z twoich doświadczeń. Być może jako osoba, która biega, odkryłaś, odkryłeś w ten sposób, jak pokonywać kolejne bariery w na przykład pracy zawodowej, pokonywać kolejne szczeble kariery. Być może odkryłaś czy odkryłeś swój sposób na budowanie relacji z odbiorcami podczas wideokonferencji online. Być może odkryłaś, odkryłeś, jak dzięki mowie ciała być sobą. To wszystko jest godne opowiedzenia odbiorcom konferencji podczas na przykład dużych wydarzeń biznesowych. Bardzo Cię zachęcam do tego, żeby skorzystać z jednego czy też z drugiego motywu przewodniego i życzę Ci w tych Twoich poszukiwaniach powodzenia.